Witajcie moi kochani, pragnę z wami porozważać Słowo Boże. A zanim zaczniemy, to takie krótkie ogłoszenia. Jeśli potrzebujesz modlitwy wstawienniczej, czy porozmawiać o Panu Bogu, to mój numer telefonu jest w opisie. Dobrze, kochani? A teraz otwórzcie sobie Ewangelię Jana, 20 rozdział, 20, od 21 do 22 werset. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Jak czytamy w tym fragmencie Słowa Bożego, Jezus mówi do nas: pokój wam. Czyli pragnie, żeby nasze serca zawsze miały pokój, żebyśmy się nie lękali, gdy coś nam nie wychodzi, z czymś sobie nie radzimy, gdy upadamy, to nam przypomina, żeby zachować pokój serca, bo jak dalej mówi Słowo Boże, jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Was posyłam. Jezus ma plan dla każdego z nas, tylko od nas zależy, czy chcemy iść za Nim i wypełniać ten plan, jaki zaplanował dla naszego życia, a ma wielkie plany, tylko od nas zależy, jak go wypełnimy, czy w ogóle go wypełnimy, bo strach, lęk, problemy rodzinne i tak dalej mogą nas blokować na to, gdzie chce nas posłać Jezus. Może chce, żebyś komuś powiedział dobre słowo, gdy mu ciężko, czy pomógł w potrzebie bliźniemu, gdy widzisz na przykład, że nie ma za co jeść, ma problemy finansowe. Nam nieraz jest ciężko pomagać innym, gdy nam samym jest ciężko. Często mówimy, niech się ogarnie, choć nie znamy jego sytuacji życiowej i od razu oceniamy, oskarżamy. Wiadomo, że nie każdemu pomożemy. Całe życie się uczymy, upadamy, ale Jezus nas podnosi i daje siłę, żeby nas posłać w odpowiednie miejsce. Co dalej mówi słowo? Tchnął w nich i powiedział im Jezus, weźmijcie Ducha Świętego. Często jest tak, że zapominamy o Duchu Świętym, że w nas mieszka, że chce nas prowadzić, wskazywać nam dobry kierunek, w jakim mamy iść, podążać. On zna nas najlepiej, bo mieszka w nas od Chrztu Świętego.
To od ciebie zależy, czy chcesz Go wołać, że przyszedł do ciebie, żeby cię prowadził tak, jak On chce, żeby cię posyłał tam, gdzie On chce, żebyś wypełnił wolę Bożą w tym czasie, jaki ma zaplanowany dla ciebie. Duch Święty uczy nas, jak mamy postępować, co jest dobre, a co złe. Uczy, jak mamy nieść światło Boże, które w nas jest i przekazywać je innym poprzez bycie miłością dla innych. Bo jak czytamy w hymnie o miłości, jest wiara, nadzieja, miłość. Z tych trzech największa jest miłość. I tego pragnie dla nas Duch Święty, żebyśmy miłowali bliźniego jak siebie samego i byli otwarci na drugiego człowieka, który może w danej sytuacji przechodzi przez te ciemne doliny i z czymś sobie nie radzi. I Duch Święty chce, żebyś przyszedł z pocieszeniem, z pomocą, z dobrą nowiną i pokojem serca, którym nas obdarza, bo jesteśmy dziećmi Bożymi, które kocha i pragnie się nami posługiwać i mieć z nami relacje. Bo Duch Święty nie jest gołąbkiem, a jest osobą, ma uczucia, tak jak my, jest tym, który objawia nam Ojca i Syna, bo oni są jednością. I Duchu Święty, zapraszamy Cię, przyjdź do naszych serc, przenikaj nasze serca, przenikaj nasze wnętrza, dotykaj nas cały czas i objawiaj nam siebie i posyłaj nas tam, gdzie Ty zawsze pragniesz nas posyłać, bo znasz nas najlepiej, Ty wiesz o nas wszystko, bo Ty jesteś zawsze z nami. Ty nas nigdy nie opuszczasz, Ty zawsze chcesz nam pomóc w trudnościach, w których się znajdujemy. I przenikaj nas, Duchu Święty. I uwielbiamy Ciebie też, Ojcze, Stworzycielu nieba i ziemi, za to, że nas stworzyłeś, za to, że nam w nas tchnąłeś życie, że możemy się cieszyć każdą chwilą i że posłałeś nam Ducha Świętego, że zapragnąłeś nam Go dać. Bądź uwielbiony za to, Ojcze. Wielbimy Cię za Twego Syna Jezusa Chrystusa, który nas zbawił, który oddał za nas życie, który nas odkupił i nie mamy się czego lękać, bo jest z nami, jest pośród nas. Chwała Tobie, Panie, bo jesteś cudowny i wspaniały i dziękuję Ci za moich braci i siostry, którzy tutaj wsłuchiwali się w te słowo. Bądź błogosławiony, Panie, i wywyższony, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Jeśli chcesz, możesz polubić ten filmik, możesz go zasubskrybować. Jeśli chcesz, możesz mnie wesprzeć na Patronite.
Dziękuję, że wysłuchaliście tego Słowa Bożego i życzę Wam pięknego dnia z Bogiem.